Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kwadratowa Koza, jest to odcinek z Minecrafta. Czekajcie, inaczej, inaczej, więcej emocji. Z Minecrafta jest to odcinek i dzisiaj gramy sobie Minecraft Bedwars na serwerze mineplay kropka p l. To nie jest reklama żadna, proszę państwa. Ogólnie i no, poczekamy sobie na gierkę. I dzisiaj mamy taki challenge, sprawdzam, czy się nagrywa, przepraszam za czarny ekran, jeśli był oczywiście, że nie wyjdź z bazy challenge. Po prostu challenge polega na tym, że nie mogę wyjść z bazy, po prostu muszę, po prostu muszę siedzieć w bazie. Nie mogę z niej wychodzić, jedynie mogę pójść na diamenty, to jest maksymalnie. Dalej nie mogę, tylko na diamenty. Ogólnie nie mam skina, jestem Steve'em. Na tym serwerze można mieć skina, tylko gdzieś ma Minecraft Premium, którego nie mam. I właśnie jeśli mowa o tym, to ogólnie mam w planach kupić Minecrafta oryginalnego, oczywiście sto procent z oficjalnej strony. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda, wiem, że cenowo to jest około stu złotych, jeśli się nie mylę. Także no, dobra. Ym, ogólnie możecie, bo kas, kasy nie ma tyle, także nie musicie. Od tego zacznijmy, że nie musicie, nie zmuszam. Ogólnie pomyślicie, powiecie sobie, co to za youtuber, żebra hajs od własnych widzów, których nawet nie ma. Taki to youtuber, to jestem ja. Jestem youtuberem, tak. I żebram hajs od własnych widzów. Jest super. Ale dobra, po prostu dzieje się tak dlatego, że no bo tak, no bo tak. Dobra, lecimy sobie. Także wróćmy do tego, jeśli ktoś by, ktoś ma dobre serducho i chce coś dorzucić, to w opisie macie link do mojego konta PayPal, PayPal me dokładnie. No i tam możecie dać hajs. Dać parę groszy, troszkę kaski. Nie zmuszam, nie zmuszam. Jeśli już, to mogło być nawet grosze, ale nie zmuszam. Dobra, ogólnie będę szedł pewnie powoli na diaksy. Miałem na początku robić bez shifta challenge, ale nie chcę. Nie umiem się budować bez shifta. Tak to na diaksy mogę iść maksymalnie. Fajnie. Ogólnie pomyślicie, co mi da Minecraft Premium. Da mi możliwość yy, posiadania własnego skina, najnowsza wersja gry od razu po wydaniu.
Co ten żółty robi? Też dostęp do serwerów premium, takich jak na przykład hypixel kropka net. Nie wiem, co ten żółty robi. Ucieka chyba przed kimś. Także moglibyście się dorzucić zawsze jakąś przysłowiową złotóweczkę, jeśli macie. Jeśli nie, to nie. Możecie też podać kod P S C, ale to kody P S C możecie podawać. Po prostu napiszcie w komentarzu, że macie jakieś tam grosze na P S C i mi dacie. Wtedy poproszę was o kontakt jakiś na Discordzie, najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej. No i tyle. Co więcej mogę mówić. Szkoda, że mogę tylko na diaksy wychodzić, ale u mnie pewnie kiedyś, kiedyś trafiłem Firebola. Kiedyś ze starych czasów mogliście widzieć ten film u Abry albo Wojana, bo oni kiedyś takie coś nagrali na Hypixelu najprawdopodobniej. A więc mogliście widzieć film u nich. Chyba ktoś Fireballem w to walnął. Tak, żółty. Ej, nie no. Ci ludzie za dobrze grają. Ja jestem ulepszony, a chłop mnie rozwala po prostu. Chłop mnie po prostu rozwala. Widzę, że muszę ulepszyć obudowanie mojego łóżka, mojego łoża przepięknego. Jak set mam, bo ja myślałem, że nie mam setu. Jednak mam. Czekajcie, to jest na miejscu. Teraz robimy tak. O. I teraz robimy tak. Dobra. Muszę trochę lepiej po prostu obudować moje łoże. Tylko że taki chłop wbija i mnie próbuje rozwalić. Mordeczki. Wbija sobie taki żółty, który próbuje mnie rozwalić. Że będę musiał sobie refki kupić. Przydadzą mi się. Także ciach, refy, zjadam jednego. Dokupuję jeszcze endstone'a. Żółty ogólnie wypadł sobie poza świat. Bo odleciał w zaświaty. Przyda mi się, myślę, że troszkę więcej gliny. Ogólnie.
Dobra. Także tak, w opisie macie link do... No macie w opisie link po prostu do... Do mojego konta PayPal, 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 gdzie możecie mi wysłać jakieś drobne, jeśli chcecie y, pomóc w... Wow, co to? Jeśli chcecie pomóc w zakupie Minecraft Premium, to możecie dorzucić jakieś drobniaczki, wiadomo, grosiki. Ogólnie trochę mi zajmie to zbieranie, ale w końcu się uda. Jak będę też coś miał swojego, to wiadomo, ja ogólnie mam to w P S C, ale sobie po prostu wymienię na PayPalu na jakichś zaufanych stronkach. Normalnie. O, żółtego w ogóle to już nie ma. Ja zaraz się przejdę na diaksy, tylko skończę robić mojego beda. Chyba jeszcze nigdy tak mocno nie zrobiłem sam beda. Bo wiadomo, jak grałem na jakichś czwórkach, to tak było. Ogólnie mogę wyjść z bazy dopiero po destrukcji łóżka. Tak to mam do dyspozycji tylko M E, znaczy diamenty. I mam do dyspozycji póki co diamenty. No i bazę własną. No i własną bazę. Ogólnie kuźnia też mi się przyda, żeby mieć jakieś emeraldy przed des-, destrukcją łóżek. Ta runda może być długa, jeśli taki Aqua na przykład nie przyjdzie i mnie nie zabije, to runda może być długa. Jeśli Aqua przyjdzie i mnie zabije, to runda nie będzie długa. Uga buga, ta runda nie jest długa. Czekajcie, wełna, nie wiem po co, ale niech będzie. Dobra, łuk i strzały. Szary widzę, że próbuje się do mnie dostać. Przydadzą się fireballe. Mordo! Uważaj, ja mam łuk. Nie wiem po co kupiłem fireballe, skoro mam łuk. Nie no, chłop chce soja. O. A chłop w ogóle nie ma beda. Czy uda mi się zrobić final killa? Wątpię. Uciekł. Dobra, ogólnie zbrojkę mam ulepszoną na dwa. Może mi się uda go rozwalić. Nie żyje. Co straciłem? No troszkę na pewno coś straciłem. Chłop do mnie nie ma podjazdu, ja mam porządnie beda zrobionego. O, o, ej, ja straciłem łuk. Dopiero teraz sobie przypomniałem, że ja miałem łuk. Tak się na niego władowałem z tym łukiem.
No nie jest fajnie i on jeszcze zawinął moje diaksy i uciekł. A ja straciłem łuk. A on zwinął moje diaksy i sobie poszedł. Ogólnie jestem z morskim i z nim. Ale morskiemu niestety beda nie zniszczę, no, <clears throat> nie zniszczę, no bo na razie nie mogę. Dopiero potem. Na razie szarego nie zabił, a więc myślę, że do mnie nie pójdzie, póki szarego nie zabije. A on tu w ogóle idzie na środek, tylko jak widzicie, on ma diaksową zbrojkę. A więc myślę, że nie będzie łatwo go wziąć. Ogólnie w poprzednim odcinku, jak oglądaliście poprzedni odcinek, zapraszam oczywiście. No tam miniaturka jest wzięta z internetu. Tak jak myślę, że w tym też tak myślę, że będzie, jeśli, no jeśli po prostu znajdę. No bo ogólnie z Minecrafta no nie, nie, nie jestem w stanie z Bedwarsów robić swoje miniaturki. Dobra, kupię tym razem to. Także po prostu biorę sobie z internetu. No nie wi-, wi-, wiadomo o co chodzi. Myślę, że większość wie, o co mi chodzi. A jeśli nie, no to nie. Ogólnie lag. Coś mnie zlagowało. Niby dwadzieścia dwa pingu, ale się zacięło i ogólnie ja go tak podjeżdżam, podjeżdżam. Tam chyba jest morski, bo zabił szarego. Przynajmniej wiem tyle, że szary został wypchnięty w zaświaty. Wiadomo o co kaman. Szary został wypchnięty w zaświaty, no nie. Masno. Masno, haha. Haha. Ha. Cztery diamenty, potrzebuję sześciu. Jeszcze dwa diamenty mi są potrzebne, których nie mam. Ogólnie, jak mogliście zauważyć, po tej klepie z szarym nie ogarnia Minecrafta. No. Nie ogarnia po prostu. Znaczy, zależy na jakiego przeciwnika trafię, bo jeśli przeciwnik nie będzie jakiś, kurczę, profesjonal graczem, kurczę, ym, normalnie jakimś nie wiadomo jakim, to go zabiję. A jeśli będzie tak jak teraz morski, z którym pewnie przegram, miał przewagę, kurczę, że ma diaks set, tam wszystko diaksowe, co się da, wiadomo o co kaman. O, już emeraldy są. Wow.
Mm-hmm. Zbieramy dalej. Ednie z morskim ma taką przewagę, że na daleko jestem w stanie go zrzucić z łuku, jeśli dobrze trafię. To jestem go w stanie zrzucić z tego łuku. Jeśli dobrze trafię. Czy mam nadzieję, że nie zapomnę dać w opisie em, tego PayPal Me. Po prostu linku do konta PayPal, czy jak to się tam nazywa, no nie. Bo jak zapomnę, to kurczę, żebram o hajs, o hajs, że zapominam dać linku. Pamiętajcie, że możecie też dać kod P S. Chłopiec na niewidce u mnie. Bynajmniej był. Mnie zabija. No, ale dużo mu H P chyba nie zostało. dziesięć. Bo zjadł refa. Chłop będzie się na mnie fragował, czy co? Ja mam ogólnie drewniany mieczyk. Ale no widzimy, że albo chłop udaje, albo nie jest jakiś wykwintny w zabijaniu. Serio, albo udaje, albo nie jest wykwintny w klepie. Widzicie, robię go z lekkim problemem, ale go robię. Zjem sobie refa. Yy, muszę kupić endstone. Jeszcze trochę. Ogólnie on ma przewagę w tym, że tak jak przed chwilą może wbijać do mnie na niewidce. Tak, tak jak teraz. Zrobił po prostu to samo. Czyli wbił do mnie na niewidce. Refa. Jest tu. Elo mordo. Dobra, ogólnie nie mam już łóżka, a więc chyba mogę już wyjść. Tak to działa. Tak, mogę już wyjść. Uciekam. Czy nie mam łóżka to? Czy nie? Kurczę, nie wiem. Nie wiem. Dobra, na razie sobie pokampię. Niech mi się H P zrespi. Chłop wypadł poza świat. Wyleciał za światy. Nie wiem, którędy on do mnie szedł. Może ma ender perłę albo coś. Nie wiem. Ym.
Zjadam sobie refa. Kupuję to. Dobra, stać mnie na mieczyk. Kupuję mieczyk. Golemy trzy wystarczą. Firebole. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Ło, jak to szybko leci. Zmarnowałem dwa firebole w tym momencie. Nie wiem jak. Ale jakoś to zrobiłem na szczęście. Tutaj mi szybko leci, sobie mogę szybko je odkupić. Wybiorę się na diamenty. Mordo, mam łuk. On też ma golema. Dobra, tutaj z tej strony się muszę zabudować. Dobra. Tu od, od, z tej strony do mnie podbija, widzę. Postawię tu golema, który zginie. On chyba o tym nie wiedział, że taki golem zginie. Popróbuję podjąć ze mną klepę. Ogólnie sobie go tak zabijam. Wychodzę stąd. No nie. Tutaj mam kolejne dwa emeraldy. Golemy na razie mam, ale za to fireballi dokupię. Strzał. Refów. Dobra. To jak widzicie, szybko mi wszystko leci, także fajnie. Fajnie, fajnie. Szybko sprawdzam, czy się nagrywa. Dobra, mamy osiemnaście minut odcinka, tak więc taka jedna runda w stu procentach wystarczy. Wybieram się na tutaj, na diaksy. Czekam jeszcze na odrobinę na jednego. Zawijam się na bazę. Przed pójściem tam jem refa. Chłop właśnie przed chwilą do mnie przyszedł. Jest jeszcze jeden mój golem.
Nie wiem, co on tutaj próbuje zrobić. Nie wiem, chyba, że ja nie mam. Co kaman? Dobra, ogólnie to kosztuje osiem. Kupuję. I teraz tak. Stawiam golema. Dobra, jest golem, jest golem, jest golem, jest golem. Ale ginę, ginę. sto procent ginę. Tak, dobra. To było na tyle w tym odcinku. Przechodzimy do lobby. Zostawcie łapę w górę. Poczekajcie. Suba z dzwonem. Oj. Suba z dzwonem. W komentarz dajcie jakiś fajny. Na każdy odpowiadam. Nawet na hejt. Każdy serduszkuje, nawet hejt. No i pamiętajcie o tym, że zbieram na Minecraft oryginal-, oryginalnego. Yy, jeśli ogólnie jeszcze taka informacja na koniec, bo yy, możliwe, że się mylę. Także napiszcie mi yy, w komentarzu, czy jak kupię oryginalnego Minecrafta, to jest Minecraft Premium, bo nie ogarniam do końca tego. Także napiszcie. No i yy, w opisie macie mój PayPal, gdzie możecie się podzielić kaską. Ym, myślę, że macie też Discorda, którego stworzę. Albo nie, Discorda jeszcze nie macie, bo jeszcze go nie stworzę. Ogólnie możecie też wpisać w komentarzu, jak macie resztki, tak zwane resztki z kodu PaySafeCard. Ja się wtedy jakoś z wami skontaktuję, najprawdopodobniej przez Discorda. No i jeszcze taka jedna rzecz, wbijajcie na keydrop kropka p l, link w opisie, yy, wpisujcie kod, ym, kod jaki tam yy, musicie wpisać, to jest kwadratowa podłoga koza, wszystko dużymi literami, ten kod też macie ogólnie w opisie. No i tam to jest stronka, gdzie macie gry i różne te. Myślę, że kiedyś jakiś odcinek z niej powstanie, nawet na tym kanale. Ale teraz nie ma co bardzo przedłużać końcówki odcinka. Także no, kiedyś po prostu zaprezentuję wam tą stronę na odcinku. Także to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnych łapa, sub z dzwonem, komentarz, udostępniacie film. Możecie mi spamować po grupkach na Facebooku, czy tam gdzieś na Discordzie, jeśli chcecie. Jeśli się nie boicie bana na tych grupach. No i dobra, widzimy się w, tym, w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, że możecie wysłać kaskę. No i to tyle.